15 lutego Ewangelia Marka, 8 rozdział, wiersz od 1 do 10: Jakże tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Dla Pana Jezusa, jak i dla świętych, którzy naśladowali Go, pustynia nie miała charakteru śmierci, braku życia, ale raczej w drugą stronę. Tam doznawali najgłębszych poruszeń serca, tam wchodzili w kontakt z Bogiem. To przecież Pismo Samo Święte mówi o tym, że to jest miejsce słuchania Słowa Bożego, karmienia się nim. Już przecież zostało to w Starym Testamencie jakoś zapowiedziane, gdy Bóg karmił tam swój naród, który podróżował, pielgrzymował przez pustynię do Ziemi Obiecanej, do Kanaanu. A więc. To doświadczenie pustyni, to wycofanie się na pustynię, jest raczej życiodajne, aniżeli miejsce śmierci. Jezus, który tam też się wycofał przed swoją działalnością publiczną, przeżywał tam oczywiście swoje pokusy, ale też tam został szatan i śmierć zwyciężona. Po raz pierwszy, czy tam już kolejny, ale ale to jest miejsce absolutnego zwycięstwa, dlatego że jest to też miejsce posłuszeństwa. Już człowiek nie liczy na samego siebie, ale potrzebuje być posłusznym Bogu, który jest większy niż nasza logika. I on jest w stanie nas przez tę pustynię właściwie poprowadzić. Dlatego przyjmijmy też styl Jezusa, przyjmijmy styl wielu świętych, do których właśnie ludzie pielgrzymowali, jakby na pustynię, tak jak chociażby do. Jana Chrzciciela czy Antoniego Pustelnika, gdzie ludzie poszukiwali w tych ludziach Słowa Bożego, a więc życia, i paradoksalnie właśnie na pustyni tam to życie znaleźli. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Do usłyszenia.